Style is ridiculous, ridiculous.
Idę do kibla od rana jak zawsze, a z kibla wychodzi jakaś wielka głowa. Szyja długa, jakbym widział żyrafę, rozglądam się i myślę, gdzie tu się schować. Nagle wychodzi typ z kamerą. Mówi, że zaczęła się wojna. Ja z niedowierzaniem wyglądam za okna, a tam już rozbrajana jest bomba. Gigantyczne głowy jeżdżące na kiblach świecą laserami, bo chcą wojny z nami. Muszę ubić ich, a nie się wciąż ukrywać, choć się boję tam iść, bo są trochę straszni.
W tym odcinku mam dla was coś totalnie nowego.
Proszę Państwa, Skibidi Toilet opanował świat. Zapraszam do zabawy! Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Tę wojnę już wygrywamy. Pełno komplikacji i zwrotów akcji, my dalej stoimy tu dzielnie, by walczyć. Chodźcie do nas.